Kolejnym krokiem w naszym procesie będzie zamknięcie okna przeglądarki tuż przed wyświetleniem komunikatu w message boxie o aktualnym kursie waluty wpisanej nazwy przez użytkownika. I w tym celu posłużę się activity, które nazywa się Close Tab. I te activity Close Tab jest odpowiedzialne za zamknięcie taba przeglądarki. Gdyż jeżeli sobie otworzę dowolną przeglądarkę, niech to będzie Microsoft Edge, to zauważysz pewnie, że domyślnie po otwarciu przeglądarki jest otwarty tab. No oczywiście możemy tutaj te taby sobie dodawać, ale w naszym procesie w momencie wyszukania danej frazy tuż po otwarciu przeglądarki mamy tylko i wyłącznie jednego taba. Jeżeli ja sobie tego taba zamknę, to wtedy całe okno przeglądarki nam się tutaj zamknie. Ja bym chciał właśnie wykorzystać te activity do tego, żeby te okno przeglądarki zamknąć. Więc ja przesuwam sobie te activity tuż przed message boxem, czyli tuż przed wyświetleniem kursu wpisanej waluty, gdyż te okno przeglądarki dalej nam nie będzie potrzebne. Więc ja sobie uruchomię jeszcze raz ten proces. Wpiszę sobie nazwę dowolnej waluty, niech to będzie dolar. Cały proces się zaczyna od nowa, ale niestety pojawia nam się tutaj błąd. Debugger zatrzymał się na Activity Close Tab i wyświetlił nam exception, który mówi nam o tym, że no te activity musi być w jednym z dwóch scope'ów, czyli w Attach Browser lub w Open Browser, lub powinna być ustawiona properta browser. Więc są jakby trzy możliwości rozwiązania tego problemu. Na razie skupmy się na propercie browser. O co tak naprawdę tutaj chodzi? Ja sobie zamknę teraz debuggera. O co chodzi w tej propercie browser? Mianowicie, jeżeli przejdziemy sobie jeszcze raz do activity, które nazywa się Open Browser, które jest odpowiedzialne za otwarcie przeglądarki, kliknę sobie na te activity, to zobaczę, że w propercjach w sekcji Output, czyli w takiej sekcji wyjściowej, mamy tutaj propertę o nazwie UI Browser. Jeżeli sobie otworzę Advanced Editor, to zobaczę, że typem tutaj tej property jest typ browser, czyli to jest typ przeglądarkowy, to jest typ przeglądarki. Chodzi mi o to, że mamy różne typy. Jeżeli sobie tworzyliśmy zmienne, to głównie posługiwaliśmy się takimi prostymi typami, typu string, typu int, typu boolean. Natomiast to jest już taki bardziej zaawansowany typ i ten typ odnosi się do przeglądarki. I tutaj ta sekcja output, ona jest odpowiedzialna za wpisanie referencji typu browser do jakiejś zmiennej. I my chcielibyśmy tą zmienną wykorzystać w tym activity close tab, aby zamknąć tą przeglądarkę. Jeżeli otworzę sobie tutaj propercję dla close tab, to zobaczę, że typem wejściowym jest typ browser, czyli tutaj był typem wyjściowym typ browser, czyli on tutaj przypisze do zmiennej referencję do tego activity, a następnie ten typ wykorzysta w close tab, który będzie typem wejściowym dla tego activity. Więc w tym celu tutaj w tym oknie stworzę sobie nową zmienną, czyli wciskam Ctrl K i nazwę tą zmienną browser. I on utworzył mi to zmienną. Mogę to sprawdzić tutaj w variables i ta zmienna jest utworzona. I jak widzisz, typem tutaj automatycznie jest typ browser, czyli dokładnie ten typ tej propercji. Scope'em jest główna sekwencja, czyli można powiedzieć tutaj na samym roocie we wszystkich tych activities ta zmienna będzie widoczna. I o to właśnie nam tutaj chodzi. Więc przechodzę sobie do zdarzenia, do Activity Close Tab i tutaj wpisuję w inpucie już utworzoną zmienną, ona się nazywa browser, i wykorzystam tą zmienną. On automatycznie, te activity, wykorzysta tą zmienną, aby wykonać właśnie te zamknięcie tego taba. No i spróbujmy to teraz uruchomić, czy to będzie działało.
Ja uruchamiam cały proces ponownie. Pojawia mi się okno dialogowe. Wpisuję nazwę waluty, na przykład rubel. Otwieram przeglądarkę, wyszukuję frazę i zobaczmy, co będzie się działo dalej. Przeglądarka nam nie pojawia się już, została zamknięta i pojawił się tylko i wyłącznie, o, niechcący zamknąłem to, więc jeszcze raz to uruchomię i wpiszę ponownie walutę. Przeglądarka została otwarta, wyszukana zostaje fraza i zostaje zamknięta. Pojawia nam się właśnie ten message box z tym tekstem, z aktualnym kursem wpisanej waluty. Więc widać, że ten proces działa. Ale żeby go jeszcze raz przeprowadzić i zobaczyć, że fizycznie ta przeglądarka zostaje zamknięta, to ja sobie wykorzystam tutaj activity, które nazywa się delay, które jest odpowiedzialne za pewne opóźnienie w wykonaniu następnego sekwencyjnego kroku. Więc ja te activity sobie przesunę tuż przed zamknięciem tego taba, żeby zobaczyć, że ta przeglądarka rzeczywiście jest otwarta i potem ona po na przykład kilku sekundach zostaje zamknięta. I tutaj w tych propertach mam propertę duration, czyli czas opóźnienia, czas, po którym następne activity zostanie wykonane. Więc ja sobie tutaj otworzę zaawansowany edytor. Jak zauważysz, typem jest time span. Typem jest time span. Jeżeli ja sobie wpiszę 0 i kliknę na OK, to to jest właśnie time span, czyli są najpierw godziny, potem są minuty, a na końcu są sekundy. I ja wpiszę sobie tutaj, załóżmy 10 sekund, odczekam dokładnie 10 sekund i następnie po 10 sekundach następne activity, czyli close tab, się wykona. Więc ja sobie uruchomię jeszcze raz cały proces. Wpiszę jeszcze raz nazwę waluty. Staram się wymyślić jakąś walutę, może ten dinar. Dinar wpiszę.
I zobaczę. Otworzyła się przeglądarka, fraza została wyszukana i teraz odlicza się czas 10 sekund. I po 10 sekundach te okno przeglądarki powinno zostać zamknięte. I zostało zamknięte. Po 10 sekundach okno przeglądarki zamknęło się i pojawił nam się tutaj właśnie ten komunikat. Ten komunikat tego kursu dinara wobec polskiej złotówki. Jeżeli ja klikam OK, debugger się wyłącza i cały proces został zakończony. W następnym odcinku pokażę Ci, jak zrobić dokładnie to samo, ale przesuwając te Activity Close Tab do Activity, które jest odpowiedzialne za albo otwarcie przeglądarki, albo Attach Browser. Dokładnie chodzi o Attach Browser, ponieważ tutaj w Open Browser tego nie możemy wykonać, ponieważ dalej będziemy potrzebowali te okno przeglądarki do tego, żeby sczytać wartość z wyszukiwarki.